Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj. Śliczne paniąteczko.
Tę oraz inne kolędy będziecie Państwo mogli usłyszeć już w najbliższą niedzielę 18 grudnia podczas koncertu zorganizowanego w pięknym, zabytkowym budynku Muzeum Miasta Łodzi o godzinie 16:30. Ale kolędy to nie jedyna atrakcja tego wieczora. Wcześniej dwie wspaniałe pianistki, Hanna Holeksa i Anna Liszewska, zagrają wspólnie na fortepianie muzykę Piotra Czajkowskiego Dziadek do orzechów. Koncert zorganizowany jest przez Fundację Stanisława Liszewskiego i Muzeum Miasta Łodzi. Zapraszam w imieniu wszystkich wykonawców Państwa, Państwa znajomych i Państwa przyjaciół. Do zobaczenia.